Dobra, utniemy sobie pierwszą nogę, a zaczniemy od kamerzysty, kurwa. Powiem wam, że dobrze się trzyma. O kurwa! Ja pierdzielę, żeś pułapkę na mnie zrobił. Siema, ja jestem Adrian, a dzisiaj na moim hektarze bagna, który kupiłem, żeby zrobić samowystarczalne gospodarstwo, pokażę wam, jak buduję kurnik dla silek oraz wybieg. Więc jak już wiecie albo i nie, kupiłem silki za 1200 zł. One są w tym momencie w takim tymczasowym boksie, a my musimy im zrobić nowy kurnik, wybieg i muszę chyba go jakoś zadaszyć. Możecie dać znać w komentarzu, jak najlepiej zadaszyć taki wybieg dla silek. Czy zrobić to z blachy, to będzie cholernie drogie w sumie zrobić taką konstrukcję. Ja wam już pokazuję, gdzie my to tutaj sobie postawimy. Zobaczcie, tutaj mamy ten wybieg dla tych zwykłych kur i kaczek. Muszę też je oddzielić. I tutaj już zrobiłem strelinki, taki, no fundament to jest mocne słowo, ale po prostu na tym postawimy sobie paliki od tego kurnika, bo ja chcę, żeby on był nie taki, do którego można wchodzić, a taki normalny kurniczek u góry. Zastanawiam się też, jakiej wielkości im ten wybieg zrobić i tak teraz patrzę, że chyba 3 metry szerokości będzie ok. To nawet nie ciężko będzie jakoś mi osłonić blachą, bo blacha wtedy po 1,5 metra i taki daszek trójkątny może? Szczerze mówiąc to nie wiem, ale dajcie znać w komentarzu, jak wy byście najlepiej zadaszyli ten wybieg. A my bez przedłużania bierzemy się za robotę, przygotowujemy materiał i robimy kurniczek. No i teraz zacznijmy sobie od kompletowania materiału. Już idziemy na naszą kubkę z deskami, kantówkami i tak dalej, żeby coś ciekawego znaleźć. Zobaczcie, tutaj mamy kantóweczki, które dostałem za darmo. No i tutaj jakieś deski, raz, że po budowie domu, po szalunkach, a dwa też od groma kantówek. No i najpierw weźmiemy sobie oczywiście kantówki na wybieg, żebyśmy zrobili sobie słupki. Ja tymczasowo zrobię drewniane, a wiadomo, to tymczasowo będzie pewnie trwało ze 2 lata, jak nie lepiej, no zobaczymy. Ale wydaje mi się, że powinniśmy zacząć od wybiegu, zrobić tam jakąś furtkę. Mam nadzieję, że znajdę jakieś chociaż ze 2 zawiasy jeszcze tutaj. Jak nie, to zaraz zamówię na Allegro. No i teraz tak patrzę, tu się przyglądam, żeby wziąć jakieś, no takie najbrzydsze kantóweczki, wiecie, krzywe, które na pewno mi się nigdy nie przydadzą na żadną konstrukcję. Tu mamy na przykład jedną. Kurde, one mi tutaj na płot wpadają. Tu jest taka wyrwa, ona się nie przyda, pewnie jeszcze koślawa jest. Musimy się zastanowić, ile słupków potrzebujemy. Ja bym zrobił raz, dwa, trzy, trzy na tamtym boku i dwa na tym. No to potrzebujemy 5 słupków. Weźmy ze sobą 5 takich kantóweczek. Dobra, mamy już przygotowane 5 takich słupków drewnianych, które o tutaj leżą. No jak widzicie, wziąłem sobie czapkę, bo oczywiście no niestety pada, ale chcę w końcu zrobić ten kurnik, bo jak będę czekał na pogodę, to mnie jesień chyba zastanie tutaj. Dobra, nie ma co przedłużać, bierzemy się za robotę. Musimy wykopać tutaj raz, dwa, trzy. Czwarty i piąty, bo ten piąty to już będzie stricte pod furtkę. Nie chcę się brać tego słupka od kur, ponieważ on był bardzo słabo zamontowany. Dobra, tutaj będzie pierwszy słupek w tym oto miejscu.
Powiem wam, że kopanie w tym torfie to jest mordęga, ale jak już przebijecie tą trawę i zaczniecie wchodzić w te czarne, to taka masiarz się robi, to tam to jest miękko. Wykopiemy to, nie wiem, na głębokość 50 cm, czyli gdzieś dwie wysokości. Dobra, dwie dziury już tutaj mamy wykopane. Zobaczcie, jak głęboko, że można prawie pół łopaty włożyć, znaczy szpadla. Teraz bierzemy się za kolejne trzy. Dobra, kolejna dziura wykopana. Tu będzie narożna i tutaj też ją zaraz wrzucimy gruzu. Damy też troszeczkę betonu, żeby no, po prostu było twarde i trzymało dobrze furtkę. I teraz tak na oko, nie wiem, ile mają te widły, ale powiedzmy w tym miejscu sobie wykopiemy ostatnią dziurę. No i tutaj będziemy mieli zaczepioną o nią furtkę. O, k***a. Ja pierdzielę, żeś pułapkę na mnie zrobił. Teraz weźmiemy sobie taki najdłuższy, najrówniejszy. Dobra, może nie jest najrówniejszy, ale ja bym z tego tutaj zrobił ten narożny taki. Dobra, mamy wbite wszystkie cztery paliki. Teraz lecimy po jakiś gruz, żeby je zakotwić w ziemi, no bo w tym torfie to one się naprawdę słabo trzymają. Także zakotwimy je, bierzemy siatkę, zrobimy siateczkę. Tutaj jeszcze trzeba zrobić zastrzały, takie, wiecie, żeby nam się te słupki nie przesuwały. Zwłaszcza ten od... Kurde, muszę sobie czapkę poprawić. Co, idealnie, nie? No kurde, widzisz, na oko robione. Kto używa poziomicy, ten jest z zagranicy. Także lecimy po gruz, lecimy po jakąś ziemię, bo torfem to zasypywać raczej nie ma sensu. No i tutaj pół worka cementu, albo mamy jakieś tam resztki, nawet jakiś tam mieszanek betonowy. Nawrzucamy wszystkiego i widzimy się za chwilę. Dobra, wrzucę sobie tutaj troszeczkę tych takich gruzów, które nam zostały. Widzicie, taki gruz zawsze się przyda. Zawsze się przyda, wszystko trzeba zbierać, jak macie tylko miejsce. To każde drewno się przyda, złom się przyda, gruz się przyda prędzej czy później na jakieś utwardzenie powierzchni, albo chociażby właśnie, żeby zrobić słupek. Dobra, teraz sobie zakotwimy go. Mógłbym pójść pewnie po poziomicy, ale kij wie gdzie jest. Tak na oko sobie ustawimy tutaj słupek, żeby w miarę prosto stał. I powiem wam, że on się już trzyma nawet bez niczego. Dobra, czas zasypać kolejne dwa słupeczki. Dobra, zasypujemy torfem, żeby było ładnie. Na tym trawka sobie wyrośnie. Dobra, tutaj wrzucamy sobie jeszcze dalej gruz. Patrzcie, tutaj się ładnie już trzyma nam ten słupek. Mówię, no tu wygląda, jak ktoś pijany te słupki stawiał, ale to nie ma znaczenia, nie? Nie ma znaczenia, czy będzie lekko krzywo, czy nie. Nie musi być przecież wszystko od linii prostej. Dobra, wbite. Zaraz obsypiemy to torfem.
Dobra, wszystkie słupki gotowe, lecimy po siateczkę. Zobaczcie, a tak w międzyczasie, już niektórzy widzieli szorcika, przyszedł do mnie jakiś lis. Zobaczcie, ile piór, ja muszę w końcu zainwestować w tego pastucha. Chciałbym też zrobić fotopułapkę, to może nagramy coś fajnego na YouTube'a. A może jest tutaj ktoś, kto zajmuje się sprzedażą pastucha, chciałby się rozreklamować, no to może do mnie uderzyć, śmiało. Ja przetestuję, czy pastuch działa. Dobra, zobaczcie, tutaj kupiłem takie siatki leśne na ten wybieg. Nie wiem tylko, której użyć, czy tej wyższej, dłuższej, tej krótszej, bo chociaż może one są takie same? Nie, nie są takie same, patrzcie. Jedna jest większa, druga mniejsza, a tam mam jeszcze siatkę heksagonalną. A tu mamy w ogóle jeszcze kolejną siatkę. Dobra, to użyjemy w sumie tej. Także lecimy z drutem robić ogrodzenie. Mam nadzieję, że żaden kunolis mi tutaj nie wejdzie. A jeśli dotarłeś do tego momentu i podoba Ci się to, co robię, pamiętaj, żeby zostawić łapeczkę w górę, możesz zostawić też suba i taktyczny komentarz złapać lisa, a przypnę Ci serduszko. Dobra, zaczynamy sobie montować siateczkę leśną. Teraz musimy, pierwsza rzecz, na co zwrócić uwagę, to że na dole mają być te węższe oczka, a u góry te większe oczka, nie? To jest tam niby specjalne, żeby kury nie przechodziły, a fakt jest taki, że zaraz zamontujemy tutaj taką małą plastikową siateczkę na to, ponieważ kury i tak przez nią przechodzą, bo no, za duże oczka są. A może wy polecicie, jakie oczka u was się najlepiej spisują, jeśli chodzi o kury? Bo nie ukrywam, że lepiej chyba by było kupić po prostu gotową siatkę leśną i nie dodawać żadnych drugich siatek, tak jak tam na przykład mam na wybiegu taką siatkę heksagonalną i ona dzięki temu kury nie wychodzą. No wiadomo, mogą wyfrunąć, no ale no na to już nic nie poradzicie. Niektóre kury nawet jak im podetniecie lotki, to i tak po wizycie u kurzego fryzjera i tak wylatują. Zobaczcie, dostałem w zestawie taki oto drucik. Potniemy sobie go już chyba na jakieś takie gotowe elementy. Ja wiem, na oko po 30 cm. Powiem wam, że pasuje mi ta czapeczka. W ogóle dajcie znać, czy byście chcieli też filmik. Tutaj obok mnie jest rzeka Reda płynie i chciałbym pójść sobie na ryby tam. Nie wiem, będziecie oglądać taki filmik z ryb, ale też myślałem, czy tam może magnesem neodymowym nie spróbować połowić. Kiedyś go kupiłem, miałem sobie pójść, ale no nie miałem kiedy. Może czas, jak jest taka gówniana pogoda, założyć kapeluszik taki o, na ryby jak tutaj i pójść sobie trochę porzucać, odprężyć się od tego dnia codziennego i tego naszego polskiego pięknego lata. Tak samo niedługo będę robił elewację na domu. Będę kładł baranka, nie wiem, chcecie zobaczyć, jak kładę baranka, czy interesuje Was tylko taki stricte wiejski klimat? Aczkolwiek tutaj na tym budynku też chciałbym ocieplić styropianem i trzeba będzie na to może jakąś strukturę nałożyć. Możecie dać znać, czy chcecie pooglądać moje zmagania. 2 lata temu sam zbudowałem dom od zera, wszystko, każdy bloczek, więźbę dachową, dachówkę betonową i to czterospadowy, nie żaden dwuspadowy, jak większość maślaków na YouTubie. Szczyci się, że dach sama zrobiła, a dwuspadowy to nawet Leszek potrafi taki spod sklepu. Dobra, jeszcze jeden pręcik sobie przykręcimy do tego tutaj narożnego i myślę, że polecimy na kolejny słup.
Dobra, zważając na fakt, że będziemy o ten słupek zaciągać, to... O, i się poplątało dziadostwo jedne. Ale zważając na fakt, że będziemy od niego zaczynać, to ja go zazbroję troszeczkę mocniej niż te środkowe, żeby po prostu można było mocniej go zaciągnąć. Zobaczcie, jak to tak coraz lepiej się prezentuje. Jak tylko rozciągniecie taką siatkę i zmieniacie z tej całej dziczy tutaj takie miejsce, gdzie jest człowiek, gdzie są zwierzęta. I to się zawsze podoba, jak tak człowiek to no w sumie urbanizuje. Nazywając rzeczy po imieniu, to to urbanizuje. Także zobaczcie, teraz naciągamy siateczkę tutaj. Pamiętajcie, żeby dobrze naciągnąć, a ja wam zaraz pokażę trik, jak znajdę młotek, jak dobrze naciągnąć siatkę, jak jest słabo naciągnięta siatka leśna. Zobaczyłem to kiedyś u jakiegoś youtubera z USA i to naprawdę działa bardzo dobrze. Pamiętajcie, żeby zawsze ładnie siateczkę naciągać, żeby to wyglądało za ludźmi, a nie jakby jakiś popeliniarze to robili. Ja tutaj to zostawię, naciągniemy siatkę i tu przykręcimy później deskę i dzięki temu na pewno tutaj się nic z tym nie stanie. A przez to, że wrzuciliśmy sporo gruzu do ziemi, to nawet nie musimy tego betonować, to się bardzo ładnie w tym torfie tutaj zakleszczyło. Zobaczcie, pamiętajcie, że zawsze jak utniecie siatkę, to tniemy ją w połowie i tak zaginamy w jedną, w drugą stronę, żeby wam te siateczki pionowe nie spadały. I teraz tutaj tą siatkę damy do środka, to co zostało, ten kawałek. I tutaj na koniec przed furtką przykręcimy deskę i dzięki temu to na pewno będzie się mega mocno trzymać. Dobra, zobaczcie, jaką mamy tutaj piękną deseczkę i teraz sobie ją tutaj przytwierdzimy, tak żeby tą siatkę tutaj wcisnąć. No i zobaczcie, tutaj się ładnie wszystko trzyma. Tutaj jest zabezpieczone, żeby nie spadło. Siateczka z boku się tak prezentuje. Nie wiem, czy wy to na kamerze tutaj będziecie widzieć. My sobie to zaraz tutaj jeszcze chwycimy wszystko. Tam też się trzyma git. A tą z przodu ja myślę, że zrobimy dopiero, jak zrobimy tutaj kurnik, żeby po prostu było łatwiej wchodzić z materiałami. Dobra, i widzicie, szybko zasznurowany jeden słupek, drugi słupek. Zobaczcie, zakupiłem taką siateczkę, 50 metrów chyba za 50 zł i taką drobną plastikową siateczkę dam tam wzdłuż na dole, żeby mi kurki nie przechodziły przez te małe oczka. Bardziej, że silki są dużo mniejsze, więc one bez problemu by tamtędy przeszły. Zobaczcie, jaki prosty, szybki montaż. Mam nadzieję, kurczę, myślałem, że ta siatka jest troszeczkę wyższa, ale mam nadzieję, że te kury mi tutaj nie przeskoczą, nie? To ma 0,4 metra, ale w razie co można dać po prostu tutaj drugą warstwę. I teraz tym chwytamy się trytkami, bo tak chyba jest najszybciej. Chwytamy się po prostu do tamtego ogrodzenia, do siatki leśnej.
No dobra, jak widzicie, siateczka jest zamocowana, kury raczej nie powinny przechodzić. Jak będą przechodzić, to po prostu zrobię tutaj wyżej drugi poziom. Trzeba pamiętać, żeby wszystkie te trytki uciąć. O, to tak niechlujnie wygląda, jakby miały zostać te takie wąsy. Dobra, ogrodzenie zrobione, lecimy teraz po materiały na kurnik. A na pewno musimy zacząć od zrobienia jakichś 4 nóżek, do tego podstawa i chciałbym dać też w środek jeszcze styropian, żeby ocieplić go od gruntu. Dobra, nogi sobie utniemy, myślę, że na 50 cm. Zaznaczamy sobie pierwszą. Ona chyba nie musi być jakoś tam mega idealnie. O jo, ten ołówek to oczywiście nie piszę. Do niej jako wzór zrobimy wszystkie. Jak pamiętacie, tam powinien być poziom w tym miejscu. Dobra, odpalamy sobie piłę. Dobra, utniemy sobie pierwszą nogę, a zaczniemy od kamerzysty, kurwa. Ucinamy. Przykładamy sobie kolejną. Dobra, mamy 4 nogi ucięte, kamerzysta też jest cały, jak widać stoi w pionie. I teraz musimy sobie to tutaj wszystko skręcić. Długo myślałem, z czego zrobić tą podstawę i chyba dochodzę do wniosku, że najlepiej weźmiemy europaletę, ponieważ mamy już 60, czy nie, ona ma 80 na 120, także zupełnie przypadkiem paleta leży tutaj i czeka. Dobra, zacznijmy sobie od przykręcania nóg. Mamy tutaj takie wkręciki, szpaksy długie, zaraz zobaczymy, czy starczy. Ja myślałem, że będą dłuższe, ale dobra, ja je wkręcę tak głęboko, to i tak tylko nogi są, niby może ważne, ale z drugiej strony powiem wam, że tylko stoi na tych nogach, nie? I to tylko kury będą, przecież ludzie nie będą tu siedzieć w środku. Dobra, tą drugą sobie przymocujemy w taki oto sposób. O, aż mi wciągnęło paluchy. Jak ja nie lubię w rękawiczkach robić. Robotę to trzeba czuć w dłoniach, a nie tam w rękawiczkach, ale nie chcę kamery ubrudzić. Dobra, powiem wam, że dobrze się trzyma. Oż! Jak sami widzicie, dobrze się trzymało. <laughs> Na szczęście ja też się dobrze trzymam. Musimy ją <laughs> przykręcić jeszcze raz. No i po prostu nie będę się na niej wieszał, nie? Jezu, ale wkręta tutaj wygięło. Ale pewnie da radę go przykręcić jeszcze raz. Już nie będę sprawdzał, czy się dobrze trzyma. Dobra, przykręcamy kolejną. Dobra, ale chwyciło. I ostatnia, czwarta noga, zaraz sobie dorzucimy też wszędzie po wkręcie. Kurde, te nogi to są chyba podgnite, ale dobra, damy radę jakoś. Jak nie, to się je wymieni. Dobra, mamy 4 nogi, to się już praktycznie trzyma. Chciałem na tym usiąść, ale coś czuję, że może się to skończyć jak moje oparcie na nodze, która się dobrze trzyma. Także dorzucimy tutaj po wkręcie.
One wyglądają, jakby miały parę lat młodości już za sobą, prawie jak ja. Dobra, ustawmy sobie naszą podłogę na fundamencie. Nie no, powiem wam, że jest całkiem w pytkę. No kury nie są ciężkie. Patrzcie, jak to mnie wytrzyma, to wytrzyma też kury. Uwaga. O, zobaczcie, mogę leżeć na kurniku. Zobaczcie, jak można zrobić piękny, ładny kurnik. Ten materiał dostaniecie za darmo. Taką paletę dostaniecie za darmo. Wcale nie trzeba przepłacać dużo za kurnik, bo ja mam pełno komentarzy. O, nie policzyłeś, ile kury kosztują. Nie policzyłeś budowę kurnika za 100 tysięcy. Wcale nie. To, co tutaj jest, kosztowało tak naprawdę tylko wkręty, gdzie jedna sztuka kosztuje 50 groszy, bo są po prostu akurat długie, żeby przeszły to. Także słuchajcie, mamy gotową podstawę kurnika. Niestety cały czas pada deszcz, a kamera nie jest wodoodporna, więc musimy się chować do środka co chwilę, ale od jutra ma być pełne słońce, także zaczniemy sobie budować ściany, również z palet, również z jakichś tam rzeczy z odzysku, czyli jakichś sklejek starych, jakichś płyt OSB, drewna. Także nie zapomnij zostawić łapeczki w górę, suba na kanale, żeby nie przegapić kolejnego odcinka i zobaczyć, co my tutaj wymajstrujemy za kurnik. I daj znać w komentarzu, na jaki kolor go możemy pomalować, albo zrobić jakiś napis nad drzwiami. Nie wiem, już ostatnio widziałem, ktoś mnie nazywał królem kaczek. Także zostawiam waszą wizję i wyobraźnię w komentarzach.